Pojawiło się Blade and Soul w wersji mobilnej o podtytule Revolution i jestem po kilku godzinach grania z przymrużeniem oka, ponieważ te pierwsze kroki przeważnie są w dużej mierze lightową próbą zaznajomienia się z całą produkcją. W każdym razie dzisiaj podzielę się z wami takim totalnie pierwszym spojrzeniem, co wygląda spoko, co niekoniecznie, a jeżeli będziecie zainteresowani, to w przyszłości zrobię dla was oddzielny film po kilkunastu kolejnych godzinach zabawy, więc dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani, być może łapka w górę też w jakiś sposób mi to zasygnalizuje. A teraz przejdźmy do właśnie first looka ze wskazanej mobilki. Żeby być z wami w pełni szczerym, muszę na starcie zaznaczyć jedno. Nigdy nie byłem fanem Blade and Soul, jest to tytuł, z którym spotkałem się raz i wiem, że kolejnego razu już raczej nigdy nie będzie. Nie oznacza to jednak, że jest zły czy cokolwiek innego, wręcz przeciwnie, jest bardzo dobry, grywalny, aczkolwiek po prostu do mnie nie trafił. No co, każdy może mieć swoich ulubieńców i niekoniecznie trafione typy, prawda? Blade and Soul jest właśnie u mnie na tej drugiej pozycji, ale mobilką się zainteresowałem. Dlaczego? Ano dlatego, że to hit w Azji, który gromadzi przy sobie jakieś zawrotne ilości graczy spędzających czas na telefonie. Skąd w ogóle ten sukces? No dobre pytanie, na które po kilku godzinach zabawy nie jestem w stanie racjonalnie odpowiedzieć. W sensie no po kilku godzinach muszę przyznać, że jest to dosyć ciekawa mobilka, z którą z pewnością jeszcze te kilka godzin spędzę, ale nie jestem przekonany, czy może w tym momencie rywalizować pod względem atrakcyjności i przede wszystkim zaawansowania z takim Black Desert Mobile. No ale wracając, na początek wypada wpleść istotne informacje. Aktualnie gra nie jest dostępna bezpośrednio u nas, a instalkę trzeba pobierać z takich źródeł jak przykładowo A P K Pure, czyli z zewnętrznych. Nie znaczy to jednak, że gracie w krzaczkach, wręcz przeciwnie, całość jest przetłumaczona, no i działa bez większych problemów. Instalka sama w sobie to kilkadziesiąt mega, aczkolwiek pobranie pełnej gry to już powyżej gigabajta i podobnie jak w Black Desert Mobile oczekiwanie możecie umilić sobie poprzez minigierkę. Następnie przechodzicie do wyboru postaci, tutaj macie Jin, Yun, Lin i Gon, o ile dobrze wymówiłem całość. Znawcy uniwersum z pewnością wiedzą, jak to wszystko wygląda. Dwie mają genderlocka, dwie niekoniecznie. Wśród klas także jest pewna synergia, przykładowo Lin może być tylko Force Masterem, a Jin, którym gram, jest Blade Masterem, no i Kung Fu Masterem. Charakteryzacja jest rozbudowana, obszerna, jeżeli ktoś lubi bawić się wszelakimi suwaczkami, no to tutaj z pewnością będzie miał się czym pobawić. Największe zaskoczenie to jednak dla mnie sam początek zabawy. Nie jestem pewny w ogóle na sto procent, ale miałem dziwne odczucie, że cały samouczek wygląda tak samo jak w wersji komputerowej. Jeżeli tak rzeczywiście jest, no to fani Blade and Soul dajcie mi znać w komentarzach. Dla mnie widoki były bardzo podobne. Dalszej części rozgrywki już niestety nie pamiętam tak dokładnie, jeżeli mówimy o oryginalnym Blade and Soulu, więc tam odniesień nie mam. W każdym razie nie miałem absolutnie żadnych wątpliwości, jeżeli mówimy o tym, że gram właśnie w Blade and Soul, a nie jakąś inną mobilkę.
Czuć charakterystyczną stylistykę, charakterystyczną walkę, no i interfejs związany przykładowo z ubieraniem postaci, który nigdy nie był dla mnie do końca jasnym, ale każdy fan gry z pewnością skuma go po kilku chwilach. Generalnie jednak przy całej mobilnej strukturze gry musicie wiedzieć, że rzeczy związanych z interfejsem, jak w każdej innej mobilce, jest mnóstwo. Rozwój bohatera przybiera jakieś ogromne rozmiary, no i szczerze mówiąc, póki co wolałem cieszyć się po prostu walką i eksploracją świata, zamiast rozdrapywać kolejne zakładki. Tak więc odłóżmy sobie ten temat na ewentualny następny odcinek z Revolution, w którym wszystko postaram się skrupulatnie omówić. Skupiłbym się natomiast na czymś zupełnie innym, a mianowicie oprawie graficznej, no i audio. Oba aspekty są zdecydowanie na plus. Co prawda uważam, że to nie jest to, czego można spodziewać się przykładowo po Black Desert Mobile czy też Dragon Raja, ale gra wygląda bardzo ładnie i podoba mi się to, co stworzono na silniku Unreal Engine cztery, z tego co wyczytałem. Animacje postaci robią wrażenie, pod względem ogólnej dynamiki walki jestem totalnie usatysfakcjonowany płynnością, no i odpowiednim stonowaniem blasków. Niestety mobilki mają to do siebie, że przeważnie są bardzo błyszczące, bardzo efektowne i nierzadko praktycznie nic nie widać na ekranie. Tutaj natomiast całość nie wylewa się z ekranu, a jest po prostu przyjemna dla oka. Tyle, że samej walki nie było aż tak dużo, jak pewnie bym oczekiwał. Pod tym względem mam wrażenie, że o ile Black Desert Mobile jest typowym grindownikiem, gdzie walczymy masę czasu, a Dragon Raja to zabawa nastawiona przede wszystkim na questy, to tutaj są zadania, ale przeplecione tą walką. Czy jest to złoty środek? No nie do końca, bo nadal mam wrażenie, że bieganie od N P C ta do N P C ta jest znacznie więcej, co nie zmienia faktu, że raz na jakiś czas wyskoczył mi boss przez te ostatnie godziny, więc nawet trzeba było go ubić bez autoplaya, no a poza tym pokiereszowałem pewne grupy potworów do zadania. Najgorzej chyba jednak odczułem fakt pewnej liniowości, która stale jest obecna przy rozgrywce. Mam dwudziesty piąty level na dany moment, a ja nadal operuję w zasadzie na dwóch questach, które są ze mną ciągle. W sensie no jest to tak jakby jedna linia questów, zazwyczaj w mobilkach tych questów jest znacznie więcej, tych zadanek, które można gdzieś tam rozproszyć po jakimś obszarze, a tutaj całość trochę prowadzi za rączkę. Nie wiem niestety jak będzie dalej, pewnie znacznie lepiej, biorąc pod uwagę wychwalane przez doświadczonych graczy P V P, aczkolwiek do tego przede mną jeszcze daleka droga. Będąc natomiast sumiennym, pragnę tutaj podkreślić, że Blade and Soul Revolution to półotwarty świat, który przemierzycie z półotwartą świadomością. Autoplay, autoplay i autowalka. Tego jest tutaj dużo. Postać bije sama, sama zmienia sobie combo w skillach, sama przejdzie od zadania do zadania i w większości przypadków w tym momencie się to sprawdza. Naprawdę były sporadyczne przypadki, mówię tutaj o bossie, który był dla mnie stosunkowo silny, ale niestety nie zmieniłem ekwipunku, więc podejrzewam, że to właśnie ten ekwipunek wpłynął na to, że nie mogłem go zabić, no i wówczas zacząłem bawić się w walkę manualną, ale generalnie korzystałem z tego wszystkiego jak mogłem, jeżeli mówimy o automatach, i muszę przyznać, że mając już świadomość obecności i bardzo precyzyjnego działania tego systemu, z czasem wyłączyłem myślenie, a przeskakiwałem do mechanicznego klikania w kolejne zadanie, no i kolejną nagrodę. W zasadzie w naszym plecaku znajdziecie również autoekwipowanie wartościowych przedmiotów, jeżeli nie jesteście pewni, co jest dla was najlepsze, a co niekoniecznie.
Zapytacie pewnie również o item shop. Cóż, tutaj nie zagłębiałem się w niego aż tak mocno, ale wydaje mi się, że w tym momencie przynajmniej gra oferuje sporo bzdurek za darmo, bonusy, eventy, atrakcje za logowanie i tak dalej, i tak dalej, chociaż dochodzą mnie słuchy, że to co najlepsze i tak trzeba kupić za realną gotówkę, a to źle wróży, skoro mówimy o grze nastawionej na P V P w dalszej perspektywie. Czyżby pay to win? Pogram, zobaczę, dam wam znać, jeżeli zechcecie. Z mojej perspektywy jest to gra w tym momencie zdecydowanie uboższa aniżeli taki Black Desert na starcie, ale jednocześnie atrakcyjniejsza niż Dragon Raja, także na starcie. Jak to będzie wyglądać za kilkanaście godzin, pożyjemy, zobaczymy, grunt, że jest płynnie, bez problemów z optymalizacją, ładnie, no i bardzo Blade and Soulowo, więc pod względem kupienia fanów marki może to być strzał w dziesiątkę. Powtarzając ponownie frazę, na starcie, bo im dalej w rozgrywkę, tym może być albo lepiej, albo gorzej. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani kolejnym materiałem z Blade and Soul Revolution na kanale. Jeżeli tak, no to standardowo sekcja komentarzy jest wasza oraz łapki w górę. Poza tym również dajcie znać, jak zapatrujecie się na ten tytuł, czy może to być ciekawa opcja, czy niekoniecznie. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.